Cześć, witam, ja jest Starlaixy i zamierzam teraz zrobić sobie taki ranking epizodów z pierwszego sezonu My Little Pony. Tutaj oczywiście tier lista i będę dodawać tutaj wszystkie epizody do poszczególnych kategorii S, czyli to epizody najlepsze, A, czyli to epizody dobre, bardzo dobre właściwie, B, czyli to epizody bardzo dobre, C, czyli to epizody takie już, no, nijakie i D, czyli to epizody najgorsze. Mamy tutaj 26 epizodów i zamierzam te wszystkie epizody dodać do poszczególnych kategorii, jak ja ogólnie uważam, jakie te epizody są. Więc zaczynamy od początków My Little Pony, czyli pierwsza i druga część i powiem tak szczerze, moim zdaniem kategoria B. Nie jest to złe rozpoczęcie My Little Pony, uważam, że tutaj oni to dobrze rozpoczęli, co prawda wiadomo, trochę dziwne jest już na wstępie zachowanie Pinkie Pie, no ale da się po prostu odczuć to, że te postacie na wstępie są różnorodne faktycznie. Choć kurde, w sumie tak szczerze mówiąc, więcej trochę na ich temat na początku ewentualnie można by się było dowiedzieć, bo tak w sumie najbardziej to się tak Rainbow Dash otworzyła na początku, że ona to ma marzenia odnośnie zostania jednym z World Rebelsów, od samego początku była otwarta w tym temacie, gdy reszta z kolei tak no niekoniecznie. No ale uważam, że ogólnie My Little Pony rozpoczyna się dobrze, rozpoczyna się naprawdę przyzwoicie, jak na oczywiście tutaj początek wielkiej historii, wielkiego uniwersum, wielkiej generacji. Dalej mamy bilet o mistrzynię i tutaj, kurde, szczerze mówiąc, co bym mógł powiedzieć na temat tego odcinka? Trochę tak uważam, że w tym odcinku to nawet moim zdaniem powinna od razu ten bilet dać Applejack, bo ona miała najlepszy powód, żeby się udać na galę. Choć z drugiej strony też ewentualnie można zrozumieć to, że nie chciała zranić reszty swoich przyjaciółek. No i oczywiście odcinek miał typowo happy ending, że ostatecznie wszystkie dostały bilety. Chyba to jest kategoria B, bo szczerze mówiąc nie jest to jakoś wielce zajebisty epizod, no ale to nie jest to zły epizod, taka kategoria B jak dla mnie. Uwaga, bo kichnę. O. <coughs> Kurde, teraz mnie akurat wzięło. Przepraszam. Sezon jabłka. Oj, sezon jabłka to jest już odcinek, który moim zdaniem wypada lepiej i moim zdaniem to jest kategoria A. Bo sezon na jabłka moim zdaniem naprawdę dobrze rozpoczyna nam historię Applejack. Właściwie to od samego początku pokazują nam, z czym Applejack się boryka. Po prostu Applejack się boryka z tym, że jest taka strasznie uparta i no lubi pomagać innym, ale sama za bardzo tej pomocy nie przyjmuje. To jest taki faktycznie problem, z którym się ona boryka. I nie uważam, że takie przedstawianie to jest akurat taki, wiecie, wymuszony feminizm, żeby tutaj przedstawić tak, a to Applejack jest silna i niezależna. A po prostu chodzi o to, że ona się z tym czymś taki boryka, bo No w sumie jakby się tak dłużej nad tym zastanowić, to ona tak głównie to spędza czas ze swoją rodziną. Współpracują razem. No, w momencie, gdy została sama, no to chciała udowodnić swojej rodzinie, że potrafi też sama coś zrobić. No to można zrozumieć, jakby nie patrzeć i też uważam, że ten odcinek daje dobrą lekcję, żeby faktycznie przyjmować pomoc. Jest to wartościowa lekcja. I dlatego uważam, że owy epizod zasługuje sobie na to, żeby tutaj wylądować w kategorii A. Dalej mamy spotkanie z gildą i powiem tak szczerze, chyba to akurat do kategorii B wstawię, bo tak szczerze mówiąc, to uważam, że Pinkie nie do końca miała rację w tym odcinku. Były też pewne aspekty wskazujące na to, że niestety dla Pinkie Pie to ona też tam przegina. I też nie podobało mi się strasznie to, jak na początku odcinka tak Pinkie dosłownie ścigała Rainbow, jak jakaś stalkerka, nie podobało mi się to strasznie. Potem już na secie odcinek jest o wiele lepszy, ale ten początek mnie tak trochę zraza od tego odcinka i dlatego kategoria B. Dalej mamy to chwali pięta, dalej mamy, powiem szczerze, ja co prawda chyba tego odcinka aż tak nie opierdzieliłam w trakcie mojego podsumowania, ale jak dla mnie to jest kategoria C, bo uważam, że ten odcinek jest jeden z tych trochę gorszych odcinków. Od razu nie najgorszy, ale jeden z tych takich trochę gorszych. Dlatego, bo mnie strasznie ogólnie denerwuje w tym odcinku zachowanie Applejack, Rainbow Dash oraz Rarity, bo one się strasznie do tej Trixie spierdalają. I osobiście uważam, że Trixie wcale nie jest taka zła w tym odcinku. Okej, ona... Dobra, ona jest dziewczyną, która, no wiadomo, chwali się swoimi tam osiągnięciami, no i w sumie też skłamała na jeden temat, ale jakby nie patrzeć, co ona tak, wiecie, totalnie moralnie zrobiła cokolwiek złego, to Snips i Snails przyprowadzili tą małą niedźwiedzicę do Ponyville. Trixie absolutnie nic nie zrobiła tutaj złego w związku z tym. I okej, dobra, ona skłamała, ale halo, ona jest iluzjonistką. No to ona robi poszczególne występy i te poszczególne występy to wiadomo, że też do końca z prawdą się nie kryją. No to akurat poszczególne osoby powinny wiedzieć i też, że ona się tak chwali, że jest taka wspaniała i potężna, no to jest jej praca, tak? To jest jej praca. Do tego sprowadza się jej zawód. Do tego sprowadza się bycie iluzjonistką. Że to są wielkie magicki, wielcy magicy, którzy chwalą się tam swoimi talentami, do tego się ich praca sprowadza, do tego się sprowadzają występy. No co, ma być skromna, ma twierdzić, że no ja jestem taka jak wy, no nie, no tutaj się kurde chodzi na takie występy, żeby obejrzeć kogoś wyjątkowego, a Nie osobę, która jest przez cały czas skromna, więc no tutaj naprawdę uważam, że Trixie jest moim zdaniem nie fair potraktowana w tym odcinku. Fakt faktem, później w trzecim sezonie już faktycznie będzie zła, będzie przeginała i to zdecydowanie, ale nie uważam, żeby w tym odcinku Trixie była jakoś wielce zła. Uważam, że zbyt przesadnie została potraktowana w tym odcinku i dlatego właśnie kategoria C, bo uważam, że Trixie została nie fair w tym odcinku potraktowana. Dalej mamy jeden z najlepszych odcinków z My Little Pony, czyli Dragon's Eye. Jeden z najlepszych odcinków. Naprawdę, jeden z najlepszych odcinków. Spokojnie kategoria S. Gdy mowa o odcinkach z pierwszego sezonu, bo moim zdaniem bardzo tutaj ładnie ten odcinek nam przedstawia charakteryzację Fluttershy. Również Fluttershy tutaj ma charakter development, bo jest w stanie stanąć w obronie tutaj swoich przyjaciółek, jest w stanie stanąć naprzeciwko smoku. Jest w stanie stanąć do walki ze smokiem. Wiadomo, no to, że była w stanie stanąć do walki, właściwie to była w stanie mu się przeciwstawić. To oczywiście całkowicie nie eliminuje jej lęku przed smokami, ale wiadomo, że to dobrze pokazuje też to, że Fluttershy no mimo wszystko jest w stanie stanąć w obronie swoich przyjaciółek w takich momentach, więc za to daję plusa. Tutaj to uważam, że to jest dobry odcinek. Jeden z zdecydowanie lepszych odcinków, gdy mowa o pierwszym sezonie. Tutaj mamy odcinek, który strasznie został, z tego już zauważyłem, co niektóry tam fandom My Little Pony zjechany, że to jest niefajny odcinek, ale głównie też fandom My Little Pony miał problem z zachowaniem Twilight i szczerze, ja się z tym zgadzam akurat. Uważam, że Twilight w tym odcinku zachowuje się jak nie ona. W tym sensie bardzo mi się akurat, jeśli chodzi o samą Twilight w tym odcinku podobało to, że ona w tym odcinku pokazuje, że jest taka bardziej dziewczęca, ale to, co mi się już z kolei nie podobało, to jej odklejone zachowanie w momencie, gdy dosłownie drzewo jej się zwaliło na bibliotekę. Ona zamiast podejść do tego logicznie, to ona kuźwa szukała w książce o tych dziewczyńskich wieczorach wpisu na ten temat. No, to jest zwyczajne na dziewczyńskich wieczory, że ci drzewo spadnie na dom. No serio, naprawdę, Twilight była taka odklejona w tym odcinku niestety. I fakt faktem, że ze względu na to trochę ten odcinek można niestety skreślić, ale nie do takiego stopnia, żeby go dać do kategorii C, bo ja bym stwierdziła, że to jest kategoria B, bo moim zdaniem ten odcinek też nam przedstawia, jak wcześniej mogła wyglądać relacja między Applejack i Rarity, zanim one już tak na dobre się zaprzyjaźniły. Bo faktycznie tutaj to nie jest tak, że one od samego początku były wszystkie przyjaciółkami, one były przyjaciółkami Twilight, ale ostatecznie nie od samego początku dogadywały się między sobą i ten odcinek moim zdaniem dobrze akurat przedstawia to, jak no wygląda relacja Applejack i Rarity, zanim one tam ostatecznie bardziej się między sobą dogadały. Dalej mamy odcinek z Zekorą. Odcinek z Zekorą moim zdaniem daje bardzo dobrą lekcję i to jest Apple Bloom ma bardzo tutaj fajny występ w tym odcinku. Ogólnie lubię Apple Bloom, jak dobrze wiecie. I to jest taki, można by powiedzieć, odcinek debiutowy. To jest taki pierwszy odcinek, w którym ona oficjalnie ma jakąś rolę. Wiadomo, się pojawia na chwilę w pierwszym tam W pierwszym tam sezonie na początku, gdy Twilight poznaje Applejack, no ale wtedy to właściwie ona jedynie wypowiada jedno zdanie. Tutaj z kolei jeśli chodzi o ten odcinek, to Apple Bloom bardzo fajny występ, również lekcja bardzo dobra. No i Zecora też, która uważam, że jest też jedną z tych lepszych postaci, bo się faktycznie wyróżnia. No to jest taka zielarka, ale na tle innych postaci faktycznie jest taką postacią różnorodną. A ja ogólnie lubię różnorodne postacie, więc moim zdaniem kategoria A, bardzo fajny odcinek, jeden z lepszych. Dalej mamy infekcję. Mamy infekcję, mamy te parasprite'y. Jakby nie patrzeć, ten odcinek porusza poważny problem, ale ten poważny problem mógłby zostać szybciej rozwiązany, gdyby po pierwsze Pinkie Pie raczyła bardziej wytłumaczyć, o co jej chodzi i po co są jej te instrumenty. I po drugie, gdyby nie Fluttershy, która nawet po inwazji parasprite'ów stwierdziła, że sobie tego zatrzyma. Co było totalnie głupie, więc ze względu na te takie dwa aspekty uważam, że wiecie, no wiadomo, że ten odcinek miał nas czegoś nauczyć, ale tak szczerze mówiąc, to lekcja w tym odcinku tak uważam, że trochę została wstawiona po to, znaczy po to, no, została wstawiona tak trochę na siłę, ze względu na to, że Pinkie i Fluttershy mogły się zachować o wiele inaczej, bardziej logicznie. Dobra, kategoria B. Bo to też nie jest zły odcinek, ale po prostu taki odcinek, no bym powiedział, średni. Takie wiecie, takie 6,5 na 10. Dalej mamy pożegnanie zimy. I pożegnanie zimy daje w sumie po pierwsze dobrą lekcję, po drugie super piosenka, uwielbiam piosenki w My Little Pony i jest to w sumie jeden też z lepszych odcinków. I teraz trochę odcinek zabawny, ze względu na Spike'a, Spike tam to potrafi trochę rozbawić też. Dobra, to jest fajny odcinek. Dalej mamy odcinek, który tak już oficjalnie w sumie nam przedstawia postać Apple Bloom. No i to jest S. To jest S, bo jak ja jestem w stanie współczuć głównej bohaterce tego odcinka, mimo tego, że za mało jest, znaczy mimo tego, że na tym etapie jest za wiele o niej nie wiemy i jest dopiero co zapoznajemy się z tą postacią, ale jak ja na tym etapie jestem w stanie już jej współczuć, jestem w stanie faktycznie ją lubić, no to to dobrze świadczy tutaj o odcinku, więc no to jest S jak najbardziej. Ten odcinek jest dobry pod tym względem, że wzbudza emocje, wzbudza to współczucie wobec Apple Bloom i również można ją polubić. Apple Bloom jest spoko. Diamond Tiara wkurza, ale w sumie ma wkurzać. Tutaj po prostu ten odcinek robi to, co ma robić. Tutaj ten odcinek spełnia swoją rolę, tak? I to jest dobre w tym odcinku. Dalej mamy rywalizację między Applejack i Rainbow Dash. Powiem tak szczerze, to jest kategoria B jak dla mnie, bo jestem skłonna stwierdzić, że trochę nie fair było to, że tutaj one obydwie były przedstawione w taki sposób, że zachowują się źle. Moim zdaniem większa wina jest po stronie Rainbow, bo po pierwsze Rainbow oszukiwała i tutaj nie ma co zaprzeczać, że nie, Rainbow jak najbardziej oszukiwała. Po drugie Rainbow była bardziej chamska, po trzecie Rainbow znowu pierwsza zaczęła oszukiwać w trakcie tego wyścigu. I tak trochę nie podoba mi się to, że Applejack również ma tutaj ponieść lekcję, choć ja uważam, że w sumie Applejack za bardzo to tutaj nic złego nie zrobiła, tak szczerze mówiąc.
Takim największym jej błędem to było takie trochę też wyśmiewanie się z Twilight, no ale to w sumie i tak Rainbow bardziej się z niej wyśmiewała. A tak na gruncie rzeczy to Applejack w sumie jest taką ofiarą w tym odcinku też. Dalej mamy odcinek o Rarity i szczerze miałem trochę za złe temu odcinkowi to, że tam Rarity tak dramatyzowała z tego powodu, że jej kariera się mogła skończyć. Wiadomo, no tutaj ona ma pasję, chce zostać projektantką mody, wiadomo, że ona coś takiego może przeżywać, ale to tak wiecie, ja stwierdzam, że oni to przeżywanie takie Rarity pokazują trochę na siłę, bo na przykład jakby to tak porównać do Stelli, gdy Stelli dzieje się coś złego, to Stella potrafi tak bardziej naturalnie pokazać, w jakim jest nie najlepszym stanie. W sensie, no ona płace, no ale nie robi tego na siłę, gdy z kolei odnoszę wrażenie, że Rarity tak trochę ma takie momenty, gdy dramatyzuje no, na siłę. Zresztą nie bez powodu jest nazywana Dramą Queen i z tym mam taki problem trochę, ale w sumie jakby się tak dłużej zastanowić, to pod wieloma względami to jest dobry odcinek i to nawet na tyle dobry, żeby go wstawić tutaj. Dlaczego? Bo ten odcinek, ten jeden odcinek lepiej jest w stanie przedstawić nam pasję, jaką ma Rarity, niż to, co robi Miraculum z Marinette. Wiecie, Marinette rzekomo się modą interesuje, tak? To mi to kurwa przedstawcie, że ona się rzekomo modą interesuje. Nie byliście w stanie tego zrobić ani jednym odcinku. Tutaj to jest taki pierwszy oficjalny odcinek o Rarity i oni w tym jednym odcinku są w stanie 1000 razy lepiej przedstawić to, że faktycznie Rarity się modą interesuje. Faktycznie, ona ma pasję, lubi tworzyć, lubi tutaj projektować suknie i to jest dobre. Podoba mi się to akurat. Powiem tak sobie, taki największy problem, jaki mam z tym odcinkiem, to ten płac Rarity i twierdzenie, że ona był sposób na wygadanie. Takie dramatyzowanie strasznie. Takie straszne dramatyzowanie w jej wykonaniu. To jest mój największy problem z tym odcinkiem, ale każdy inny aspekt tego odcinka jest zajebisty. Te suknie, które usyła, ten pokaz mody, nawet ten Hoity Hoity dobrze wypada jako postać, po prostu jest takim krytykiem mody i go tutaj twórcy dobrze przedstawili. Ogólnie pod wieloma względami to jest dobry odcinek. To jest jeden z lepszych odcinków o Rarity w sumie. Mimo tego jej tam płacu to jest jeden z lepszych odcinków na jej temat. Tego samego nie mogę powiedzieć na temat Różowej Intuicji. Najgorszy odcinek, jeden z najgorszych odcinków. Naprawdę nienawidzę, gdy twórcy coś takiego robią, że mamy wierzyć w rzeczy, których nie ma. W rzeczy, na które nie ma dowodu. I swoją drogą, ja się dowiedziałem, że ten odcinek rzekomo miał być takim odniesieniem się do religii. Pytam się jak? Jak to niby miało być odniesienie do religii? Że co, że ogon Pinkie to jest Bóg, którego można albo nie trzeba wierzyć? To nie, jak dla mnie to jest totalnie głupie i ja osobiście uważam, że cały ten odcinek niestety jest głupi, jedynie mi szkoda Twilight w tym odcinku. Jeden z gorszych odcinków akurat. Dalej mamy ponaddźwiękowy boom. Fajny odcinek, bo nowa lokacja, bo odcinek o Rainbow Dash i to jest dobry odcinek na jej temat i to daje do kategorii w sumie A, bo tak szczerze mówiąc, Rarity mimo swojego złego zachowania w tym odcinku to przynajmniej zrozumiała, że się źle zachowywała i Rainbow była spoko w tym odcinku i ogólnie ten odcinek jest no w sumie dobrym odcinkiem, no. Też się czegoś dowiadujemy na temat tych Pegazów, spoko sprawa ogólnie. Dalej mamy Mistrzynię Spojrzeń i to w sumie też do kategorii S dam, bo to jest dobry odcinek na temat Fluttershy. Gdy Fluttershy pokazuje to swoje spojrzenie, pierwszy raz się dowiadujemy o tym, że ona ma coś takiego jak spojrzenie, więc dowiadujemy się czegoś więcej na jej temat i również jest dobra lekcja w tym odcinku, żeby po prostu nie twierdzić, że dzieci są takie same jak zwierzęta. To jest dobra lekcja, bo naprawdę wbrew pozorom jest sporo ludzi, którym się wydaje, że jeśli oni są w stanie się zaopiekować zwierzętami, to się dzieckiem zaopiekują. No nie, nie, w żadnym stopniu to tak nie działa, więc tutaj ten odcinek daje dobrą faktycznie lekcję. I również no Fluttershy w tym odcinku też, ona była... W ogóle zacznijmy od tego, że Fluttershy uratowała Twilight w tym odcinku, okej? Tak? Fluttershy uratowała dosłownie Equestrię w tym odcinku, bo gdyby nie Fluttershy w tym odcinku, to Twilight na zawsze byłaby zamieniona w kamień i wtedy Equestria miałaby przejebaną i wtedy by nie było Equestrii. Więc to dosłownie Fluttershy uratowała Equestrię w tym odcinku. Przed zagładą, więc no kurde, Fluttershy, jednak ci się ten szacunek należy. Dalej mamy odcinek, który moim zdaniem jest aż za bardzo zjechany przez fanów MLP, bo tak niektórzy zjeżdżają ten odcinek, krytykują ten odcinek strasznie, że tutaj Zdackowa Liga jest niespoko i również trochę dziwne jest to, że tak próbowały zmienić to, w czym są dobre, zaprezentować się inaczej, no ale one po prostu chciały spróbować czegoś nowego i tak, i to jest tak szczerze, wbrew pozorom, tak szczerze wbrew pozorom uważam, że również ten odcinek nie jest taki zły z samego faktu, że ta piosenka z Zdackowej Ligi wcale nie była taka zła. Nawet się tego dobrze słucha. Nawet Scootaloo potrafi śpiewać. Co prawda może nie aż tak dobrze jak Sweetie Belle, ale potrafi. I też czemu ludzie mają taki problem z tymi kostiumami? Te kostiumy, które tam Zdackowa Liga ma na tym swoim występie, są bardzo fajne. Mi się osobiście te kostiumy podobają. O, to jest to, o nie, to D, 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 to jest D. Bez przesady za najgorszy odcinek, ale D. Bo lekcja, kuźwa, jedna z lepszych lekcji. Odcinek daje jedną z lepszych lekcji, a nie potrafi tego dobrze zrobić. Nie potrafi dobrze owej lekcji przedstawić, ale sama lekcja jest dobra, jest bardzo dobra, jest jedną z najlepszych lekcji w My Little Pony. Szkoda tego, że twórcy to źle przedstawili. Lekcja, że dziewczyna, która jest delikatna, wrażliwa, lubi dziewczęce rzeczy, nie jest słaba. To jest lekcja, której się powinni nauczyć wszyscy fani Miraculuma i Love is Strange. Bardzo dobra lekcja. Szkoda tego, że twórcy to źle przedstawili, no bo kuźwa, ja pierdzielę. Rarity, która w trakcie porwania Becy marudzi, to ma być ta jej siła. Przecież w realnym życiu, w prawdziwym scenariuszu to dosłownie Oni by jej zakneblowali usta i tyle by było z tego jej ksycenia. Jak chcieli przedstawić siłę Rarity, to fajnie, co to chcieli zrobić, ale zrobili to źle i jeszcze w dodatku te wstawki o tym, że tam Spike jest zakochany w Rarity. O, to było złe. Ale przynajmniej ten odcinek nie był aż tak zły jak ten! Zielonym śnie do twarzy to chyba naprawdę stwierdzam, że to jest jednak jeden z gorszych odcinków, bo myślałem o tym odcinku jeszcze, ja pierdzielę, Rarity, która zmusza Fluttershy do bycia modelką, potem się użala nad tym, że o jest wielce zazdrosna o Fluttershy, że tam jest modelką i ona jej tego wielce zazdrości, ale jej tego nie powie. Mimo tego, że dosłownie sama ją do tego zmusała. Fluttershy też, znaczy no Fluttershy można przynajmniej zrozumieć, bo ona jest taka jest, tak? To ją można zrozumieć przynajmniej, ale kurde... Nie podoba mi się też między innymi ten odcinek ze względu na to, jak oni tutaj w ogóle przedstawiają modeling. Przynajmniej tyle dobrego, że odcinek nie przedstawia chłopczycy jako ofiarę, bo jest tego by brakowało, że tutaj na przykład Rarity zmusza Applejack albo Rainbow Dash do bycia modelkami, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że w przypadku Fluttershy no niestety taki odcinek ma prawo działać najlepiej, ponieważ jakby nie patrzeć, Fluttershy to jest jedyna dziewczyna z tych Men 6, która faktycznie by się na to ostatecznie zgadzała. No, z Twilight, z Applejack, z Rainbow Dash, z Pinkie Pie by coś takiego nie przeszło. No i w sumie można się czepiać z Rarity w tym odcinku, że stwierdziła to sobie Fluttershy znajdzie na modelkę, mimo tego, że Fluttershy jest nieśmiała, ale z drugiej strony jak popatrzymy na inne Men 5, to w sumie chyba Fluttershy i tak ostatecznie była najlepszym wyborem. No ale dalej złym wyborem. Ostatecznie, tyle że tym najmniej złym. No, you know what I mean, tak? Że po prostu spośród Men 5 była najlepszym wyborem, ale dalej to nie był dobry wybór. I w ogóle uważam, że cały ten odcinek moim zdaniem jest niepotrzebny. Bo w sumie ten odcinek ma uczyć chyba tego, że zazdrość jest zła, no ale ten odcinek ma też tego uczyć, też to robi źle. Obydwa te odcinki robią to źle. Dalej mamy odcinek, który został zjechany przez fanów My Little Pony, a dlaczego? Bo kurwa rasizm sobie wymyślili. Dla mnie to jest kategoria A. Po pierwsze, bo nowa lokacja. Po drugie, bo zawsze to jest jakiś nowy konflikt. Przedstawili coś nowego twórcy, coś czego do tej pory jest, coś co jest do tej pory nie miało miejsca w tych innych odcinkach i to jest spoko, szkoda tego, że do tego się przypierdolili pewni ludzie, którzy sobie ubzdrali, że ten odcinek jest rasistowski wobec Indianów, no bo tutaj oczywiście chodzi o tych bawołów, że ci bawołowo, tacy bawołów, przepraszam, to są bizony. No, tutaj chodzi o te bizony, że te bizony to są tacy Indianie w sumie, nie, a te kucyki to są takie, to są właśnie ci Amerykanie z Dzikiego Zachodu i tutaj się przypierdolili ludzie o to, że w sumie no, większa racja była po stronie kucyków w tym konflikcie, to wiecie, to jest rasistowskie, bo tutaj ta strona, która jest wzorowana na Indianach, jest ta bardziej zła, to wiadomo, rasizm wobec Indianów i inne tego typu bzdury. Wkurwiło mnie to strasznie i też z tego powodu w ogóle bizonów nie ma w kolejnych sezonach, co mnie też wkurza, bo no nie lubię czegoś takiego. Jest jakaś grupa postaci, ta grupa postaci potem jest usuwana, tylko dlatego, bo były jakieś chore oskarżenia o rasizm. No, szkoda tylko wielka, że z Miraculuma chłopcyce nie są usuwane, mimo tego, że ja twierdzę, że te chłopcyce są między innymi przyczyną, dlaczego Miraculum sadzenie nienawidzi wobec dziewczyn do dziewczyn i w ogóle te sami twórcy są przyczyną tego. No ale wiadomo, no, sadzenie nienawiści wobec dziewczyn do dziewczyn jest okej, to ci nawet niestety połowa fandomu My Little Pony powie. Ale kuźwa, zrobienie grupy, która może być trochę wzorowana na Indianach i przedstawienie tej grupy bardziej negatywnie? O ja, ale to od razu jest złe na miejscu. Najgorsze, złe. Ja pierdolę, no przecież to jest masakra jakaś, naprawdę. Ci ludzie to jest masakra jakaś po prostu. Dobra, dalej mamy odcinek z Filominą. No i w sumie kategoria A. Dałbym może nawet ten odcinek do kategorii S, gdyby nie to, że twórcy olali postać Filominy i się nie pojawia Filomina w kolejnych odcinkach. Dlaczego? Nie wiadomo. S. Zdecydowanie S. Jeden z najlepszych odcinków. Gdy Znaczkowa Liga dowiaduje się o tym, jak Menseiść zdobyły znaczki, to jest jeden z lepszych odcinków. Dowiadujemy się czegoś więcej na temat przeszłości Menseiść, choć są pewne dziury, jeśli chodzi o ten odcinek. Nie no, kurde, ja się muszę wysmarkać, bo to jest jakiś dramat. Robię cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Jak mówiłem, są pewne dziury odnośnie tego odcinka, na przykład, wiecie, ten test u Celestii, trochę to było dziwne, to w ogóle skąd Celestia miała Spike'a, to może zacznijmy od tego, no ale wiecie, no tutaj to są już akurat takie rzeczy, do których tak trochę można czepiać, ale nie uważam, że to jakkolwiek by tutaj sprawiało, że odcinek jest jakiś gorszy. Moim zdaniem jeden z najlepszych odcinków to jest. Ale tego samego nie mogę powiedzieć na temat tego odcinka. To, co zrobili ze Spike'iem w tym odcinku, jest karygodne. Jest kuźwa... Twilight też, zachowanie Twilight również jest po prostu okropne. Ja pierdzielę, no kurwa, za przeproszeniem, Twilight... Ona ma wyjebane na to, że Spike ewidentnie jest zazdrosny. Przydałoby mu się wytłumaczyć, że nie ma o co być zazdrosny, ale Twilight zamiast to zrobić, ignoruje problem, a potem jest wielce wkurzona na Spike'a z tego powodu, że okłamał ją w jednej kwestii. I jeszcze potem wiadomo, on chce sabotować sowę Alicję. W ogóle taka ciekawostka, że sowa Alicja w polskim dubbingu jest dziewczyną, w angielskim jest chłopakiem i w sumie to samo można powiedzieć o tym bizonie, że no tym bizonie, który tam towarzyszył temu wodzowi, że w polskim dubbingu to jest chłopak, a w angielskim dziewczyna. Nie wiem, co tutaj oni się decydują na coś takiego, że w sensie W jednym dubbingu to jest chłopak, w drugim dziewczyna, nie wiem, co oni się decydowali na coś takiego, no ale dobra, never mind. Bądź co bądź uważam, że cały ten odcinek jest okropny, ze względu na to przede wszystkim jak Spike jest potraktowany w tym odcinku. Jeszcze też strasznie mi się nie podobało to, że w tym odcinku Rainbow i Scootaloo zachowywały się w taki sposób, jakby się nie znały. Znaczy, dobra, Scootaloo mogła znać teoretycznie Rainbow, bo w sumie ją podziwia, ale Rainbow się zachowywała w taki sposób, jakby nie znała Scootaloo. Pinkie Pie, która strzela depresję tylko dlatego, bo przyjaciółki nie chcą z nią imprezować tego jednego dnia. Jak ja mam w ogóle stwierdzić, że to jest dobry odcinek? Twórcy na siłę chcą, żebyśmy współczuli Pinkie, mimo tego, że ona dosłownie stalkuje swoje przyjaciółki w tym odcinku, jeszcze w dodatku zachowuje się jak takie dziecko, jak takie totalne dziecko. No sorry, ale ja tego odcinka nie lubię, ja w ogóle całej tej... Ja Pinkarmeny nie lubię. Ja nie lubię Pinkarmeny. Są ludzie, którzy lubią tą postać, ja jej nie lubię. No i niezapomniany wieczór. C. Bo tak faktem, że... Znaczy, wiecie co, nie, C jednak, a nie B. Albo B? Kurde, nie wiem ostatecznie. Dobra, B. Bo w sumie piosenka była fajna, bardzo fajna piosenka, mi się akurat podoba piosenka. Ale fakt faktem, Pinkie, która liczyła na wielką imprezę na tej gali wśród kucyków, które wolą muzykę klasyczną i wolą takie spokojne przyjęcia, no to ja naprawdę nie wiem, czego ona się spodziewała. Naprawdę nie wiem, nie jestem w stanie określić tego, czego ona by się mogła spodziewać. Więc z tym mam taki problem. No i to jest Rainbow, która wcześniej miała do czynienia z Wonderboltsami, a nagle chce z nimi znowu tam gadać, jeszcze oni się zachowują trochę w taki sposób. A to dobra, oni tam pamiętają o tym, że ona ich uratowała, ale w ogóle nie poświęcają jej potem czasu i też jest tak jakby olane jest kompletnie to, że oni się przecież gdzieś wybrali potem razem, które sobie już tego nie zobaczyliśmy. Fluttershy, która nagle nie jest w stanie rozmawiać ze zwierzętami, Rarity, która wow, co za zdziwienie, że ten typ, w którym się zakochała, nie znając go, okazał się gburem. No i Twilight, która liczyła na to, że sobie z księżniczką porozmawia. No ciekawe jak, gdy Celestia ma obowiązki. No trochę było to moim zdaniem głupie trochę, no ale jednak był to spoko odcinek, bo się zakończyło w Canterlocie, czyli w sumie no, lokacja, która no bo to tylko się przewinęła, później nie było do finału pierwszego sezonu. No jest to okej. Dobra, no to to jest mój ranking, napiszcie o tym, napiszcie, jaki jest wasz ranking tych odcinków, gdzie wy byście akurat te odcinki dali. To będzie na tyle, bywajcie. Nie wiem, co ja dzisiaj coś pojawi, będę dzwonić do mamy, pytać się, kiedy wróci, jeśli by jeszcze jej nie było, to może nagram jeszcze jakiś odcinek z mojej Pony, ale to nie obiecuję tego.